Agnieszka Żychalak, dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej dzielnicy Praga-Południe Miasta Stołecznego Warszawy. Podtrzymując tę cudowną tradycję narodowego czytania, zaprezentuję dziś Państwa pieśń Jana Kochanowskiego ze zbioru Księgi Wtóre, pieśń jedenasta. Stateczny umysł pamiętaj zachować, jeśli cię pocznie nieszczęście frasować. Także i góry nie radzę wylatać, kiedy się szczęście z tobą imie bratać. Śmierci podległy człowiecze cnotliwy, choć wszystek twój wiek będzie frasowliwy. Chocia też czasem siedząc z przyjacioły, przy dobrym trunku strawisz dzień wesoły, tu przy ciekącym przezornym strumieniu. Każ stół gotować w jaworowym cieniu, każ wino nosić, póki beczka leje, póki wiek służy, a śmierć nie przyspieje. Postąpisz z włości drogo zapłaconych, postąpisz z dworu i z gmachów złoconych, a co zebrania twegokolwiek będzie, to wszystko przyszły namiastek osiędzie. Bądź się kto zacnym rodził i bogatym, bądź niewolnikiem, u śmierci nic na tym. Czyjkolwiek naprzód los wynidzie, wsiadaj, wieczny wygnańcze, ani więc odkładaj. Zapraszam wszystkich do cudownej, wspaniałej, pięknej i nowoczesnej biblioteki naszej dzielnicy, Biblioteki imienia Rumla. Dziękuję.